Kolejna miejscówka to Grenada w Hiszpanii i komiks, który autentycznie mnie wzruszył pod sam koniec. Następnie trafiamy do Włoch i piekła Supermana. Według mnie świetny pomysł z wykorzystaniem postaci Dantego. Komiks koniecznie do przeczytania. Następna jest Serbia z bardzo filozoficznym podejściem do tematu Supermana w komiksie Moja decyzja, chronię światło. Z kolei w Kamerunie Superman wskoczy do rydwanu bogów. Lecimy do Indii, gdzie Clark Kent poduma nad byciem bohaterem. Argentyńczycy w kolejnym komiksie z kolei skłaniają nas do skupienia się na temacie ekologii w ostatnim ziarnie Kryptona. Bardzo interesujący temat jak na Supermana. Odwiedzimy też Turcję, romantyczną Francję, zahaczymy o Brazylię i lądujemy wreszcie, moi państwo, w Polsce. Tytuł nie pozostawia wątpliwości, że Superman spotka u nas pannę Marzannę i będzie to wyjątkowo chłodna relacja. Z zimnej Polski Superman podskoczy do gorącego Meksyku, pośmieszkuje z Niemcami, którzy jak widać mają naprawdę duży dystans do swojej historii, a potem doleci do Czech. I tutaj moja osobista uwaga, Jerzyku, jak ci Czesi potrafią świetnie rysować. Nie wiedziałam. Podróż dookoła świata musi zakończyć się jakimś dobrym posiłkiem, dlatego ostatni komiks to japońska manga Zażarte Starcie, który już recenzowałam na kanale i oceniłam na pyszne 5+. I chociaż nigdy nie byłam jakimś ogromnym fanem Supermana, to osobiście oceniam ten komiks niesamowicie dobrze. Dajcie mi znać, co wy myślicie o tym komiksie.